Pop Radio.
dziewięćdziesiąt dwa i osiem F M.
Pruszkowiak Pop Radiu. Dzisiaj jest ze mną multimedalistka w pięcioboju nowoczesnym, Marta Kobecka.
Dzień dobry, witam.
Maciej Bochnowski. Eee, tak szybciutko opowiedz, czemu Pruszków? Skąd ten Pruszków?
Tu się, tu się urodziłam, <laughs> tutaj mieszkam, tutaj się uczyłam, więc odpowiedź jest prosta. <laughs>
Pruszków, Pruszków, Pruszków. Bo twój dziadek chyba tutaj był, tak? Z tego co pamiętam.
Tak, tutaj jakby moja rodzina dzięki dziadkowi, znaczy tutaj był w obozie, więc <laughs> trochę historia smutna, no ale tak tutaj już potem mój tata został i tutaj też mieszkał całe dzieciństwo i, i, i do teraz, więc...
Mhm. To szybciutko, bo um, nigdy nie, chyba nie zapytałem, czym się zajmują twoi rodzice, bo na pewno, znaczy domyślam się, że ci pomagają mocno.
Tak, no cały czas u nich mieszkam, <laughs> więc to jest ogromna pomoc, że mam dach nad głową i wspierają mnie też bardzo tak, no jak to rodzice, wiadomo.
Mhm. Oj, powiem ci, że tutaj akurat no nie zawsze tak jest.
Także <laughs> to prawda, to prawda, więc trafiło mi się bardzo dobrze.
Naprawdę yy, yy,
<laughs> A czym się zajmują? No mój tata jest szczęśliwym emerytem, <laughs> więc prowadzi emeryckie życie.
mhm. Spokojne.
<laughs> Tak, a moja mama też tam jest jakby nauczycielką, korepetytorką, tak, pomaga dziewczynce w nauce, także tak.
Mhm. Dobrze, to i koniec z tym. Zajmujesz się, znaczy uprawiasz pięciobój nowoczesny. Co to jest ten pięciobój nowoczesny? Opowiedz.
Pięciobój nowoczesnym to jest ciężka dyscyplina. <laughs> Trochę taka, mm, zawsze jak wymieniam te dyscypliny, to ludzie nie wiedzą w ogóle skąd takiej, że to się kompletnie nie łączy, bo jest to jest pływanie, bieganie, strzelanie, szermierka i jazda konna.
Mhm. Mhm.
Więc no, albo myślą, że coś tam mam z rowerem, albo myślą, że może to dziesięciobój jakiś lekkoatletyczny.
Mhm. Mhm.
No, ale to jest pięciobój. <laughs>
Masz rację, bo też rozmawiałem dwa dni temu z znajomą i ona mówi, nie no, pięciobój w ogóle co to jest, nie? I to jest w ogóle nie olimpijskie. Ja mówię, no to jest olimpijskie, tak? To jest sport olimpijski, to jest taki ważny.
Tak, tak, to Coubertin w ogóle wymyślił tą dyscyplinę, twórca nowożytnych igrzysk, także jest to taka ważna dyscyplina na igrzyskach, ale faktycznie u nas w Polsce mało znana, chociaż teraz, bo on jakby pokolenie naszych rodziców pamięta pięciobój, bo wtedy był taki zło- złoty czas dla pięcioboju polskiego.
Mm. Mhm. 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 Teraz jest tylko piłka, nie?
Tak.
U nas.
<laughs> Teraz ciężko się przebić. <laughs>
Doczytałem, bo też nie powiem, nie interesowałem się aż tak, aż tak bardzo. Wczoraj czy przedwczoraj doczytywałem na temat pięcioboju nowoczesnego. Zastanawiało mnie to, a czyli zastanawiało, zdziwiło mnie to, że z tymi końmi jest jazda konna, jeździectwo i wy wylosujecie te konie.
Mhm. Tak.
Jak to wygląda?
To wygląda tak, że jak są zawody i już jesteśmy po pływaniu i po szermierce, To y, pierwsza osoba, która prowadzi na dany moment, y, losuje konia i potem jakby ta maszyna losująca dalej przydziela już konie pozostałym zawodnikom. U nas w Polsce jak jest tych zawodników mniej, no to po prostu jest sobie kapelusz czy jakiś tam puchar i losujemy piłeczki z numerem konia i no co, mamy dwadzieścia minut, żeby poznać tego konia na rozgrzewce i go rozgrzać też przy okazji, no i jedziemy, <laughs> jak się tam dogadaliśmy.
Mhm. Mhm, mhm. Mhm. Mhm, mhm. Mhm. Mhm, mhm. A powiedz mi, podczas treningów, jak to wygląda z, z końmi? Też macie, też masz in, różne, czy masz tylko jednego?
Mm. Y, tak, no mamy, jak trenujemy w kadrze, to jest tak w stajni, teraz na zgrupowaniu pojechały z nami cztery konie i trener przydziela na zmianę, no jednego dnia mamy tego, drugiego tego i te konie faktycznie są różne, także uczymy się na różnych koniach jeździć.
Mhm. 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 Ale też y, trenujesz poza kadrą? Znaczy na zasadzie prywatnie?
Yy, jako że tutaj teraz mamy bardzo dużo zgrupowań, tak, tak.
Bo z tego co pamiętam, jeździłeś do Warszawy chyba. Nie pamiętam, czy na Legię?
Tak, na Legię, bo tam jest właśnie stajnia naszego związku.
Mhm. Aha.
I, ale teraz mamy tyle zgrupowań, że w zasadzie tylko siedzę na tych zgrupowaniach, więc jeżdżę wtedy z kadrą i, i wtedy jakby trenuję tą jazdę konną.
Mhm.
A jak jestem tutaj na miejscu, to tak, to jest tak mało czasu, że tej jazdy konnej nie stracę.
Mhm. Mm, wracając jeszcze, znaczy, bo teraz wróciłaś ze Spały.
Mhm.
Jak to wyglądają treningi? Bo mm, to jest pięciobój, pięć dyscyplin. Znaczy, nie oszukujmy się, no w każdej też nie będziesz e, najlepsza, nawet sama o tym mówiłaś i, i, i no nie jesteście tacy, wiesz, no najlepsi, najlepsi, tak?
Mhm. <laughs>
No macie pięciu. Ale powiedz mi, jak to wygląda podczas treningów? Czy masz pięciu, treni- pięciu trenerów, czy masz jednego? Czy nie masz trenerów?
Tak, w, mo- w moim przypadku y, mam od każdej dyscypliny oddzielnego trenera, tylko y, wiadomo, musi być jakieś tam porozumienie między nimi, muszą się konsultować, żeby te obciążenia w miarę się pokrywały albo żeby coś nie przeszkadzało y, innej dyscyplinie, ale jako że jakby jak ktoś jest od zbyt wielu rzeczy, to wtedy wolę się pytać specjalistów.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wiadomo, że potem muszę to troszkę przełożyć na ten język pięciobojowy, ale, ale wiem, że od takich ludzi można najwięcej wyciągnąć i najwięcej się nauczyć.
Mhm. Mówisz o takich trenerów po prostu stricte specjalistów.
Tak, specjalistów, tak, że od pływania trener, który zajmuje się pływaniem.
Mhm.
Wiadomo, on musi też poczuć właśnie tą dyscyplinę i że nie może mnie trakt- traktować jak pływaka, ale no za to mamy...
Mhm. Mhm. Możemy powiedzieć, kim są trenerzy? Kto to są? Co to są, co to są za osoby?
Tak, tak, <laughs> oczywiście.
<laughs> Możemy ich zareklamować?
<laughs> Tak, moim trenerem od pływania jest Mariusz Winogrodzki.
Mhm.
Nawet pływał tutaj przez jakiś czas w naszym klubie pruszkowskim jako żabkarz.
Ale tutaj, tutaj ćwiczysz? Tutaj trenujesz pływanie?
Pływanie, czas, jak jestem tutaj w Pruszkowie, to, to tak, przyjdę tutaj na, na basen, tylko wtedy mam rozpisane treningi na, na karteczce od trenera i sobie pływam tam mój program.
Czy... Mhm. Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Ale tak to zgrupowania, no i też w tym okresie letnim to jeżdżę raczej do Warszawy na pięćdziesięciometrowy basen, bo zawody mamy na pięćdziesiątce, więc muszę się przestawić na trochę dłuższy basen.
Mhm. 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 Mhm.
<laughs> Od biegu mam pana Marcina Słomę i to jest pan, który jest trenerem od triatlonu.
I on właśnie tak mi też pomaga ogólnie to zebrać, bo też łączy dyscypliny trzy, no więc powiedzmy, że te pięć <laughs> trochę, trochę mu łatwiej, także tutaj konsultuję się w nim, z nim w tych sprawach, ale też z biegu mam jakby dwóch trenerów, bo moim drugim trenerem, który bardziej zajmuje się biomechaniką, jest pan, pan, <laughs> nigdy do niego mówię pan, <laughs> Jakul, Jacek Książkiewicz, i on zajmuje się biomechaniką i do niego czasem jeżdżę do Poznania i tam sobie dłubiemy nad, nad samą techniką biegu.
Mhm. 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 Mhm.
Od strzelania to um, nauczyła mnie pani Patrycja Masterna, która jest trenerem kadry w kadrze od strzelania, ale strzelanie jest taką dyscypliną, że jak już się no, nauczy tych podstaw, to potem już samemu tam można sobie strzelać, więc jak jestem w domu, to, to sobie strzelam sama.
Mhm. W domu. No tutaj zaznaczmy, że strzelasz laserowym pistoletem.
Tak, strzelam już laserowym, ale strzelam też w domu kiedyś śrutowym.
<laughs> Aha.
<laughs> Wtedy było, no sąsiedzi trochę się bali, ale wytłumaczyłam wszystko, że jest bezpiecznie i także <laughs> ja tylko strzelam ze śrutu.
<laughs> Nie tylko strzelam. I szermierka jeszcze została.
A szermierka tutaj moim głównym trenerem jest pan Bogdan Andrzejewski, to wielka, wielka postać w szermierce. A na walki jeszcze na A W F walczyć z dziewczynami z A W F-u Warszawa, z, stricte z szermierzami.
A, no właśnie tak chciałem, tam mówię, coś jeszcze mi umknęło. <clears throat> Dobrze, tu zrobimy kropeczkę i zaraz wrócimy po przerwie.
Pop Radio. dziewięćdziesiąt dwa i osiem F M.
Wracamy po przerwie, ze mną jest Marta Kobecka, Bochnowski Maciej, Pruszkowiak Pop Radiu. Powiedz mi jeszcze, za, porozmawiamy o treningach. Jak to wygląda w czasie kowida? Jak wróciłaś ze Spały, tak? No tam jest sporo sportowców, tak?
Mhm.
Jesteście zaszczepieni, nie jesteście zaszczepieni? Jak to wygląda?
Nie, nie, nie jesteśmy...
Przeszliście? Przeszłaś COVID?
Nie, jestem jedną z nielicznych w ogóle w kadrze ostałą, która nie przeszła, także się pilnuję mocno.
A, okej. Mhm.
No nie jesteśmy zaszczepieni, w zasadzie też nie ma żadnych informacji od C O M S-u, aby planowali zaszczepiać sportowców, także sprawa wygląda tak na razie, że przed każdymi zawodami musimy mieć dwa testy zrobione.
Mhm.
No i jeśli są negatywne, to wtedy, wtedy możemy jechać na zawody. Już właśnie wczoraj miałam jeden negatywny, jutro mam drugi, jak będzie negatywny, to, to mam
I teraz jedziesz do Budapesztu.
Budapesztu, tak.
Mhm. Na mistrzostwa? Nie, to Puchar Świata.
Na Puchar Świata.
I jak przygotowania? Jak się czujesz?
No to, że wypoczywam już teraz, co już miałam zrobić, to, to, to już na to był czas, teraz trzeba odpocząć i nabrać trochę świeżości, także mam nadzieję, że dobrze.
Mhm. Mhm.
<laughs>
Mm, powiedz mi też, jak się czujesz, bo jesteś multimedalistką. W Budapeszcie były złoto, brąz, potem też było srebro i złoto w Mistrzostwach Europy, Mistrzostwa Polski teraz drugie miejsce. Jak się czujesz jako, znaczy tak sama z siebie, jakie, co, co, nie tyle co, co dalej, tylko jak się czujesz w tych najbliższych mistrzostwach, tak, w Budapeszcie?
Mhm.
Byliśmy dwa tygodnie temu w Budapeszcie tak na przetarcie na takich zawodach halowych tam, gdzie właśnie można było się sprawdzić, gdzie się teraz jest po tej długiej przerwie od zawodów i, i w sumie jestem dobrej myśli, fajnie, jestem zadowolona i poprawiłam się w biegu i ta szermierka też na, nabrała więcej wigoru, także no jest, jestem dobrej myśli, jestem, w zasadzie jestem właśnie ciekawa, bo dużo nie było tych zawodów, w zasadzie rok było tylko trenowania i no jest taki po pierwsze głód, a po drugie taka ciekawość, no jak ta praca, jakie będą rezultaty.
Mhm. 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 Mhm.
<laughs>
Wydawało mi się, że jak są zawody, czy jakieś puchary, czy, czy coś w tym stylu, to jednak więcej się osiąga niż taki, że tak powiem, tam, ta, gdzie jest większa przerwa, że tylko treningi. Tak, zawsze myślałem, że jest tak, że są zawody, to się przygotowujesz mocniej, potem masz jeszcze, masz jakieś osiągnięcie, potem znowu jeszcze mocniej i znowu i znowu. I, i że wtedy się czuje największy, że tak powiem, power.
Mhm.
A ty mówisz odwrotnie. Czyli mówisz, że jak masz teraz dużo przerwy mieliście, tak, macie, to...
Znaczy przerwy, przerwy od zawodów, ale treningi właśnie były mocne i przez to, że nie było zawodów, to można było naprawdę zrobić taki kon- konkretny ten program, bo jednak zawody są też jakimś przerwnikiem, tak?
Mhm. Mhm.
Trzeba odpuścić troszeczkę do tych zawodów i a tutaj mogliśmy naprawdę cały czas wykonywać, pracować, zmęczyć się porządnie i, i teraz w zasadzie dopiero teraz, od tego tygodnia tak naprawdę mam jakieś odpuszczenie od, od tych treningów, więc no myślę, że ładuję teraz akumulatory.
Mhm. Mhm. W sumie tak. Mhm. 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 A właśnie miałem się zapytać, czy też ćwiczycie siłownię, czy to siłowni? Czy to są bardziej takie, wiesz...
No tak, staram się wprowadzać. W sumie wprowadziłam teraz od tego, tego roku. Też podpatrzyłam u, u jednej zawodniczki, która też trenuje jakby oddzielnie, poza ośrodkiem, że, że też tą siłownię wprowadzili, a też właśnie zaczęli współpracować z trenerem od lekkiej atletyki.
Mhm. Mhm.
Także powoli u nas się ta siłownia w Polsce pojawia, a na świecie to już wiem, że dawno ją <laughs> wprowadzili, pięcioboiści.
Ale myślisz, znaczy, czy sama nie możesz sobie wprowadzić siłowni na zasadzie w swoje treningi?
Mogę, tylko wtedy faktycznie trzeba pamiętać, że to jest oddzielna jednostka, kolejna jednostka i to musi pójść kosztem czegoś.
Mhm.
Nie mogę sobie jeszcze dołożyć tego szóstego treningu.
Mhm. Ale patrząc na, wiesz, na konkurencję, na inne, inne zawodniczki, na ich treningi?
No, uważam, że właśnie dobrze jest czasem jeden trening z którejś dyscypliny odpuścić dla, dla tej siłowni.
Mhm. Mhm, mhm.
I takiej ogólnej, myślę, rozwojówki, żeby zadbać o siebie i, i, i sama ta stabilizacja, to wszystko, potem nie masz kontuzji i tak naprawdę jesteś do przodu.
Mhm. A właśnie też miałem się zapytać, jak, czy macie jako kadra, jako ty, jako zawodnik, mm, wsparcie, macie rehabilitantów i tak dalej? Jak to wygląda?
Mm.
Czy musisz, bo jak się spotkaliśmy na początku, to jest dwa lata temu, Już nie pamiętam, czy może trzy.
<laughs>
To tak naprawdę wszystko robiłaś sama, tak? Czy wszystko, wszystko, wszystko.
Tak, tak, no.
Treningi musiałaś sobie zapewnić i tak dalej. Czy tam rehabilitację?
No, dużo się nie zmieniło.
Aha.
<laughs> Dużo się niestety nie zmieniło. Jak jesteśmy na zgrupowaniach, to jeździ z nami fizjoterapeutka.
Mhm.
I jak są już jakieś takie na przykład poważniejsze y, jakieś wypadki typu y, na właśnie Budapeszcie spadłam z konia, bo pękło mi strzemię, <laughs> więc tam było podejrzenie wstrząśnienia mózgu, no to wtedy dzwonię do lekarza kadrowego i on mnie wtedy zapisuje do C O M S-u i, i wtedy powiedzmy mam, mam wsparcie y, od kadry.
Okej. Mhm.
No ale to, to trzeba zlecieć z konia albo złamać sobie piszczel. <laughs>
Mhm. A powiedz mi, jaki jest finansowaniem twoich, twoich treningów? Bo jesteś tutaj w Pruszkowie, w jakim, w jakim tym, jaki to jest klub?
U K S Kapry Armexim Pruszków.
Przypomnij? Mhm. I należąc do niego dostajesz stypendium zapewne.
Tak, dzięki temu, że, że to jest pruszkowski klub, to z miasta mam stypendium.
Mhm.
No i na tym moje <laughs> finanse się kończą. Reszta to, to, to wsparcie dobrych ludzi, którzy po pierwsze moi trenerzy wszyscy jakby pracują dla mnie i mi pomagają i, i nie, nie oczekują niczego w zamian, więc a jako, że trenuję pięć dyscyplin, to musiałam poznać bardzo wielu dobrych ludzi, <laughs> więc tak, to, to mi się udało. No i, i tyle. <laughs> Co z olimpiadą?
Co z olimpiadą?
No zobaczymy. Mam nadzieję, że się odbędzie i mam nadzieję, że na najbliższych pucharach uda się zdobyć kwalifikacje na te.
Mhm. Kiedy są te puchary? Zaraz to jest...
Tak, no lecę, lecę w ten wtorek i w środę już mam pierwszy start, no a potem to już leci z tygodnia na tydzień cały czas starty, także to będą raczej tylko starty, odpoczynek, starty, odpoczynek.
Może kiedy będziesz w Pruszkowie? Teraz <laughs> powinienem zapytać.
Uhuhu, no nie wiem. O kwietniu to bym zapomniała raczej. Kwiecień to ja już nawet nie wiem, gdzie jestem. W Sofii chyba. Yy, no maj, w maju chyba będę, chociaż na pewno mamy zgrupowanie, ale w maju powinnam się pojawić, zmienić, zmienić, przeprać rzeczy. No.
A czemu tutaj nikt nie wpadł na pomysł, żeby zrobić właśnie takie...
Strzelam w domu.
Bo tu jest, tu jest możliwość, tak?
Tak, w ogóle tu można by zrobić ośrodek pięciobojowy, idealne jak dla mnie warunki.
Jakby jeszcze ktoś się tym interesował, bo tak naprawdę to jest taki mało znany sport, że sama mówi, że jest mało osób w kadrze, tak?
<laughs> Tak, no. Mhm.
A, bo wspominałeś o kadrze kobiet, tak? A jak jest z mężczyznami?
Mhm. Podobnie, no to troszkę więcej, troszkę więcej, ale też no faktycznie u nas jak teraz na, na Puchary Świata może jeździć po cztery, cztery kobiety, czterech mężczyzn, no to u nas to tak, no raczej ta czwórka, no to taka nie, nie była, nie było trudno się dostać do tej czwórki, żeby były takie dobre dziewczyny.
Mhm.
No u chłopaków jest ta konkurencja większa i tam muszą się o tą czwórkę faktycznie pobić, żeby na ten Puchar Świata pojechać.
Mhm. Mhm, mhm, mhm. A też nie było tak, czyli nie ma być tak, że na olimpiadę mają jechać tylko zaszczepieni?
A nie wiem, takiej nie słyszałam.
Wspomina, coś rozmawiałem właśnie z kolarzami.
O, to, to niech nas szczepią szybko, bo jak zaszczepią tuż przed igrzyskami, to nie wiem, jak tam będzie z formą. <laughs>
Super. Eee, to co, życzę ci sukcesów. Bardzo miło, że wpadłaś, że znaleźliśmy czas <laughs> w końcu, żebyśmy się mogli spotkać i chwilę porozmawiać.
Dziękuję, dziękuję. Bardzo mi miło było.
I życzę ci olimpiady przede wszystkim chyba.
O, tak, to by było jeszcze milsze.
Złota.
<laughs> O.
<laughs> Wszystko jest do osiągnięcia.
To prawda.
Dziękuję ci bardzo. Ze mną była Marta Kobecka, Maciej Bochnowski.
Dziękuję.
Pop Radio. dziewięćdziesiąt dwa i osiem F M.